Nam strzelać nie kazano, wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało, artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko jako morza brzegi. Widziałem, iż wodza przybiegł, mieczem skinął, jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą czarną kolumną jako lawa błota, zasypana iskrami bagnetu. Jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciwnik tańczy biała, wąska, zaostrzona, jak łaz podchodzący nóżek, rekuta Ordona.
Panie generale, jakiś jeden chce do pana generała.
To taki?
W płaszczu, z włosami.
A imię jego?
Vier und vierzig.
Co? Ile? czterdzieści cztery? Tak dużo! Nie, nie, to, to są jakieś żarty. Jeszcze po niemiecku.
Vier und vierzig, tak powiedział.
Jest jakaś kpina?
Melduję, panie generale, że ja też nic nie rozumiem.
Puścić go! Może być jakiś szyfr. Hmm.
Witam generała.
A kto pan jest? I czy pan wie, że tutaj wchodzić nie wolno? Moment, moment. Czy ja pana już gdzieś nie widziałem?
Mnie osobiście? Chyba nie. Ale mój portret albo miniaturę to bardzo możliwe.
A, już wiem. To pan jest.
Tak? To ja.
Dajże pierś ucałować. Dobranoc. Zapięta. To pan napisał?
A, kiedyś, dawno. Płoche wierszyki.
A, pierwszorzędny kawałek, nie ma czego się wstydzić.
Więc kiedy mnie pan już rozpoznał, to mam nadzieję, że mnie pan wysłucha.
Słucham pana, o co chodzi?
Chciałbym zostać tutaj.
Przepraszam. Tutaj? Kiedy się bitwa zaczyna?
Tak? Mnie właśnie o tę bitwę chodzi.
Ale pan nie jest żołnierzem, pan pisze wiersze.
Piszę wiersze, bo jestem poetą.
A był pan kiedy w wojsku?
No, nie, ale...
No więc nie wiem, czego pan tu szuka.
Jedno słowo, generale. Czy nie przydałby się panu, dajmy na to, ze trzy pułki kawalerii?
Ha, i jak jeszcze? Ale co to ma do rzeczy?
To niech pan posłucha.
No to raz, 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 raz.
Słyszy pan?
To nasi?
A gdzie tam nasi? To oni! Mają chyba... O! Ze dwieście armat! Martwię się o Ordona!
Ordon? A któż to taki?
Porucznik Ordon! Dowódca Reduty! Nic... A, zaraz, moment. Ja sobie przypomniałem, że pan coś mówił o tych trzech pułkach kawalerii.
Co? A, tak, więc chociaż jestem poetą, myli się pan mówiąc, że nie przydam się na nic. Pan da swoje armaty, a ja dam swoje wiersze. Dopiero razem stworzymy historyczny fakt. Z historycznego punktu widzenia moja obecność tutaj jest warta więcej niż trzy, co ja mówię, dziesięć pułków.
Wie pan co? Prawdę mówiąc, to ja bym wolał już te trzy pułki. Ale dobrze, dobrze, tylko żeby mi pan pisał prawdę i niczego nie poprzekręcał.
Poezja zawsze widzi prawdę. Nawet pod powierzchnią faktów.
Uwaga! Ha! Zuch! Zuch!
Kto? Kto?
Ordon! Wali ze wszystkich dział!
A ile on ma tych dział, jeśli wolno spytać?
Sześć.
Biedaczysko. Zapiszemy sześć. Wciąż walą i miecą. Ale zaraz, co miecą? Hmm. Nie, nic nie widać. Trudno. Napiszę po prostu wciąż dymią i świecą.
O! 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 O!
Trafili pana!
Co? Nie, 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 coś mnie do oka wpadło. A!
Boli?
Nie! Ale szczypie mnie i piecze. Patrzeć nie mogę.
Spróbujemy wyjąć.
Dobra, ale pan się pospieszy.
Cierpliwości.
A!
Już?
Nie, nie! Jeszcze gorzej. Ładnie mnie pan urządził. Ja, jak ja mam teraz dowodzić?
Ale przecież ja panu do oka nie wpadłem.
Cicho! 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 Boże! Za co mi tutaj przysłałeś tego poetę? Mogłeś chociaż felczera. Pan to weźmie. Nie tą stroną.
Wspaniały widok! <laughs> Co mam teraz robić?
Stanąć i patrzeć! Będzie mi pan meldował, co tam się dzieje.
Widzę kłęby dymu, jakby z piekielnych otchłani. O! Wyłania się twarz Lucyfera?
Panie, ja nie pytam o diabła starego, ja pytam o redutę.
E, przepraszam, nie widzę.
Na lewo.
A? Rzeczywiście.
Co rzeczywiście?
Jest.
Kurde, niech mnie pan nie wyprowadza z równowagi. Co jest?
Coś jakby głaz bodący morze.
Jakie morze? Jakie morze? Czy ja jestem admirałem?
Morze nieprzyjaciół, którzy atakują. Metafora.
Że też akurat teraz ja musiałem oślepnąć. Słuchaj pan. Widać redutę czy nie? Redutę!
Redutę.
Tak!
O, tak, widzę.
I co? Straty własne są?
Panie generale, nasz żołnierz nie dba o straty. On ginie i nie pyta.
Ale ja pytam do cholery! Co z Ordonem? Strzela jeszcze czy nie?
O, tak. Stoi przy jednym dziale. Taki przystojny. Jak palikot. Kieruje działem. Wdarli się!
Co z Ordonem?
Biorą go! Nie, nie! Skoczył w dół! Do lochu.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie oddaj im prochów.
Więc to jest bohater?
Co?
Bohater!
Tak?
Geniusz ofiary!
Możliwe. Sanitariusz! Wezwijcie sanitariusza! O!